Szanowni nerdzi, mamy nowe, konkretne, oficjalne zdjęcia dwóch zestawów, których doczekamy się w najbliższych tygodniach LEGO Star Wars związane z serialem Obi Wan Kenobi, który a propos premierę ma już za dwa dni. Oczywiście w Polsce nie zobaczymy, bo Disney Plus będzie dopiero w połowie czerwca, ale to jest temat na zupełnie osobny film. Mamy zdjęcia. Te zestawy, no, wiedzieliśmy, że się pojawią, bo bardzo konkretne plotki już pojawiły się, pojawiały się od tygodni. Teraz widzimy, jak dokładnie wyglądają. No i pierwszy na tapecie jest myśliwiec Gwiezdny Jedi z drugiego epizodu Gwiezdnych Wojen. No i mamy tutaj jedną rzecz, która jest, myślę, że taka super ekscytująca, czyli Kaminoana, czyli kosmitę z długą szyją. Kaminoanie, jeżeli nie wiecie, ale pewnie wiecie, to są oczywiście kosmici, czy istoty odpowiedzialne za zbudowanie armii klonów. No i w zasadzie takiej figurki jeszcze nie mieliśmy do tej pory. Poza tym no, mamy taką, wygląda na to, że uproszczoną wersję samego statku, figurkę Obi-Wana z właśnie drugiego epizodu, natomiast zamiast pelerynki, no ta pelerynka, pelerynki z materiału, ta pelerynka w tym wydaniu jest po prostu nadrukowana. To wygląda ta figurka z jednej strony fajnie, a z drugiej jednak hmm, nie wiem, czy nie lepiej byłoby jednak mieć jakąś pelerynkę taką materiałową. Zestaw podejrzewam, że nie będzie za drogi, więc, więc może powiedzmy jakoś przeżyjemy. Ja się zastanawiam, czy to jest coś, na co będę chciał się skusić, ponieważ no, nie jestem jakimś super wybitnym fanem, jak wiecie, tych odcinków trylogii od jeden do trzy, może od jeden do dwa, jak również sam R cztery i Kaminoan, to, to niekoniecznie są figurki, które chciałbym mieć na ścianie w swoim pokoju razem z innymi kolekcjonerskimi okazami, więc dla mnie hmm, ten zestaw jest ok, natomiast nie sądzę, że, że wyląduje w mojej kolekcji. Ale co innego już zestaw ten, który widzicie właśnie na ekranie, czyli statek pojazd inkwizytorów. I oczywiście sam pojazd, sam cały zestaw jako całość jest spoko, natomiast główną tutaj moim zdaniem atrakcją są figurki. Po pierwsze mamy inkwizytorów. Świetnie wyglądają te figurki, naprawdę, naprawdę świetnie. Zarówno Grand Inquisitor, jak i Fifth Brother no, mają dużo takich customowych elementów, mają naprawdę tutaj, z tego co widać na zdjęciach, wszystko na miejscu. Oczywiście Reva, czyli zupełnie nowy inkwizytor, którego jeszcze nie znaliśmy do tej pory, no również prezentuje się dość kozacko, bo no, Lego przygotowało dla niej taki, myślę, że fajny, dość złowrogi element z fryzurą. No i wygląda ona naprawdę groźnie, nie jak dziewczynka przebrana za ninja. Oczywiście figurka Obi-Wana Kenobi no, wygląda perfekcyjnie, naprawdę świetnie, bardzo, bardzo mi się podoba i myślę, że to będzie świetne uzupełnienie dla tych wszystkich z nas, którzy zbieramy figurki, kolekcjonujemy i mamy Obi-Wana młodego z tej trylogii właśnie z epizodów jeden trzy i Obi-Wana siłego starego z trylogii najstarszej, gdzie no, najczęściej są to figurki właśnie z chatki Obi-Wana w wersji z siłą brodą i z siwymi włosami. Świetnie to wszystko się prezentuje i myślę, że nawet ze względu na same figurki to jest coś, co warto będzie po prostu sobie sprezentować. Sam pojazd, jak to pojazd? No, jeżeli jesteście fanami i zbieracie i kolekcjonujecie takie pojazdy, no to na pewno będzie to świetny dodatek do takiej kolekcji. Na pewno będzie to świetna zabawa ze składaniem, bo jest widać tutaj, no, co robić i podejrzewam, że cenowo ten zestaw będzie podobny do promu szturmowego Parszywej Zgrai być może, ale sam pojazd wydaje mi się, że będzie naprawdę, naprawdę robił wrażenie na żywo. Co myślicie o tych zestawach? Czy zamierzacie kupić? No, ja jestem mega, mega napalony na figurki właśnie Inkwizytorów i Obi-Wana i pod tym kątem naprawdę to jest coś, co ląduje na mojej liście zakupowej. Co tam słychać w ogóle? Dajcie znać w komentarzach i widzimy się w następnym filmie. Cześć!